Test numer 1. Czy masz właściwie postawione granice? Osobę o słabych granicach cechuje m.in. nieumiejętność podejmowania decyzji. Taka osoba żyje w wiecznym konflikcie, co chcą inni, a co chcę ja. Nie potrafi powiedzieć nie. Często nie dotrzymuje obietnic danych sobie czy też komuś. Punkt umiejscowienia kontroli znajduje się na zewnątrz, a nie w środku tej osoby. Zdanie innych jest ważne dla tej osoby, bo ważniejsze jest dla niej to, co powiedzą inni, na przykład jak ona ma żyć, niż to, co ona sama czuje. Wówczas taka osoba stara się być zadowalaczem wszystkich, kieruje się przekonaniem, że nie musi być szczęśliwa. Ważne, żeby inni byli, przez co żyje w zaprzeczeniu i wygaszeniu swoich własnych potrzeb i tworzy obraz siebie jako fajnej osoby, która wszystko zrobi, o cokolwiek inne osoby ją poproszą. Jest stale w sytuacjach niekomfortowych, bo wychodzi z siebie, żeby ktoś inny był zadowolony i często wchodzi w relacje toksyczne. Zobacz kolejny film i zaobserwuj po więcej.